Wiatr we włosach Rarity.
Nie będziemy robić większych zmian. Dziękuję, Aloe.
<clears throat> Zawsze to samo.
Zakrztusiłaś się? Chcesz wody?
Nie, dziękuję, skarbie. Ale może byś spróbowała czegoś nowego dla odmiany? Na przykład taki stylowy kok może zdziałać prawdziwe cuda.
<laughs> Nie wiem, czy chcę, żeby moja fryzura była zdolna do cudów. Także robimy to samo, co zwykle.
No jasne. Nic nie zmieniaj.
Ale co w tym złego? Wiem, co lubię i już. Ale ty się nie powstrzymasz przed nową grzywą, co?
Czuję ten powiew zmian muskający moje włosy. Ale co tu sobie zrobić? Chciałabym coś spektakularnego. Coś poruszającego.
Księżniczka Celestia i Luna jako jedyne mają takie grzywy.
Już niedługo. Co za leniwe włosy, ruchy! Fuh, na pewno jest na to jakiś sposób.
Ostatni przystanek?
No nie.
O, hej, Rarity. Odebrałem dla ciebie ten materiał, o który prosiłaś. I potrzebujesz czegoś jeszcze?
Wiesz, Spike, skoro pytasz...
Rarity, nie wierzę, że ci się udało. Znalazłaś jakieś zaklęcie?
Żadne zaklęcie nie było potrzebne. Wystarczył tylko <clears throat> smoczy wiatrak. Dzięki, misiu Spajkusiu. A teraz chodźmy. Czeka nas dużo pracy i tłumy kucyków, które muszą mnie zobaczyć.